Świat się zmienia.
A tide sweeping us along against our control.
Porwała nas fala wydarzeń.
We cannot stand behind these walls and pretend we still have control.
Nie możemy udawać, że nad nimi panujemy.
This tower is destroying itself from the inside.
Wieża niszczy się od środka.
If the White Tower does not bend the knee to Rand al'Thor, he will lose the last battle.
Jeśli Biała Wieża nie uklęknie przed Randem al'Thorem, przegra ostatnią bitwę.
There's not enough ale in the world to deal with this.
Tego nie da się zapić. Nie przyjdą tylko po Randa. Przyjdą po nas wszystkich. Ruszamy tam, gdzie nikt nie będzie mnie szukał. To nie jest twoje miejsce.
You do not belong here.
Nasz lud czeka na Car'a'carna.
Our people have been waiting for the Car'a'carn's arrival.
Ty raczej nim nie jesteś. Każdy krok naprzód jest krokiem w przeszłość.
Each step forward is a step backward through time. Do you love her?
Kochasz ją? Co zobaczyłaś? W każdej przyszłości, w której ja żyję, Rand jest martwy.
In every future where I live, Rand dies. And the only way he lives is if I don't.
Żeby przeżył, ja muszę umrzeć.
We don't win politics and prophecies.
Polityka i przepowiednie nie wygrają bitew.
We win with armies.
Do tego potrzeba armii. Szykujcie się. Łucznicy? Teraz! Jeśli w ciebie uwierzą, pójdą za tobą na kraniec świata. Jest mi to przeznaczone.
This is what I was born to do.